Cześć wszystkim, tu kanał Waylohra. Dziś pokażę, jak ustawić pulpit zdalny w Windows 11. Otwieramy Eksplorator. Powiedzmy tutaj. Wybieramy ten komputer, właściwości. Tutaj musimy wybrać pulpit zdalny. Klikamy i włączamy tę opcję. Gotowe. Teraz ktoś może się połączyć przez pulpit zdalny. Trzeba wpisać Remote Desktop Connection i nazwę komputera. O, właśnie to. Albo przez adres IP. Potrzebny nam adres IPv. Sprawdzisz go w wierszu poleceń, wpisując ipconfig. Potrzebujesz adresu IPv. To wszystko na dziś. Z Waylohrem się żegnacie. Trzymajcie się.